Witamy wszystkich serdecznie. Mateusz Woźniak, firma Fresh Mazovia.
Adam Jeznach, Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowe Jeznach.
Drodzy Państwo, jesteśmy na końcówce zbiorów, ale ta końcówka zbiorów to również czas, żeby pomyśleć o dodatkowym nawożeniu po zbiorach. Zaraz zbiory się skończą, a trzeba przygotować rośliny do spoczynku zimowego, do tego, aby dobrze wystartowały na wiosnę, do tego, żeby dobrej jakości pąki dały dobry plon w przyszłym roku. Chcemy powiedzieć kilka słów o nawożeniu produktami firmy Jeznach. Ja z doświadczenia naszego firmowego, klientów, którzy zaufali i stosowali te produkty, mogę powiedzieć, że warto używać tych preparatów. Ten preparat Stymjod, o którym tutaj już wspominaliśmy, na pewno będzie dobrym produktem, aby go zastosować teraz pozbiorczo, ale też mogę Państwu powiedzieć, że cały sezon używania tego preparatu i właściwego odżywienia roślin, właściwego odżywienia drzew to jest dobry prognostyk na właściwy spoczynek tych roślin również w tym okresie zimowym. Ja mogę powiedzieć, drodzy Państwo, że już przez kilka sezonów używamy tych środków od Adama i te efekty są bardzo dobre. Zapominamy o nawożeniu innymi nawozami, zapominamy o nawożeniu innymi produktami. Stosujemy tylko program firmy Jeznach i efekty są rewelacyjne. Na pewno jest to wygodne, na pewno jest to proste w zastosowaniu i w użyciu. Skompensowane te składniki pokarmowe we właściwych proporcjach, we właściwej formulacji. Adam pewnie też o tym za chwilkę więcej powie. Proste w użyciu. Jeden preparat zawierający wszystko, mieszający się praktycznie ze wszystkim. Dobry sposób na to, aby we właściwym czasie odżywić rośliny. Tak jak mówimy teraz, przygotować je do spoczynku zimowego, ale w okresie wegetacyjnym, drodzy Państwo, rewelacyjny sposób na poprawienie jakości, poprawienie wielkości owoców, poprawienie zawartości suchej masy w tych owocach. Te preparaty stosowane w tym programie od samego początku, zaraz przed kwitnieniem, po kwitnieniu, a później w sezonie wegetacyjnym, dają bardzo dobre efekty, jeśli chodzi o podziały komórkowe. Owoce są cięższe, owoce lepiej wyrastają, owoce lepiej się wybarwiają, ale również lepiej się przechowują. I to też w tym sezonie na pewno może być problem, o tym powiemy trochę później. Ja mogę Państwu powiedzieć, że przez te minione lata sadownicy, którzy weszli w ten program i stosowali te środki, są bardzo zadowoleni z efektów, które one dają. Sam Stymjod, który może być używany Od samego początku sezonu zapewnia odżywienie i podziały komórkowe, lepsze odżywienie roślin i właściwy wzrost, niewybujony wzrost tych owoców, w właściwy sposób zbilansowany. No i to też się przekłada później na efekty plonów. Drodzy Państwo, ci, którzy używali tych, tego Stymjodu w tym roku, jak i w poprzednich latach, przekonali się, że nic więcej tym owocom niepotrzebne jest. To, co zastosowali, to, co jest zbilansowane w tym preparacie, wystarcza na odżywienie, wystarcza na właściwy wzrost, na właściwy plon, a mało tego, daje jeszcze efekty cięższych jabłek. Więcej suchej masy w owocach to również cięższe owoce, większa waga tej skrzyniopalety, tych jabłek w skrzyniopalecie. No i te efekty z roku na rok powtarzalne, co najważniejsze. To nie był przypadek, to nie była pogoda, to nie było nie wiadomo co, tylko to był Stymjod, który używali sadownicy. I ci, którzy to zastosowali, rzeczywiście są przekonani, że w przyszłym roku również będą stosować. Myślę, że o tym, jak ten Stymjod działa, Adam powie więcej, więc oddam mu głos.
Tak jest. Ja chciałem powiedzieć, bo często takie telefony też mam, że to są Stymjod, a inne nawozy, właściwie to się niczym nie różni. Proszę Państwa, różni się, <laughs> ponieważ to są nawozy jedyne, które znane mi są w świecie, produkowane są w chłodnej plazmie. A więc to już jest jeden wyróżnik, to nie jest zwykły mieszalnik, to są sprężarka elektrohydrodynamiczna i tam następują potężne wyładowania elektryczne, gdzie następuje synteza tak związków organicznych, jak i związków mineralnych ze sobą, a jednocześnie rozbijamy to do nanowielkości. I stąd mamy ta skuteczność tego nawozu jest taka. Jest to nam bardzo miło słyszeć, że mamy bardzo wiele pochlebnych opinii na temat tych, tej gamy nawozów, które my proponujemy. Proszę Państwa, jesteśmy w tej chwili w sadzie, praktycznie w końcowej, końcowy etap zbioru jabłek. Pogody, które widzimy, no, są co roku inne. Ostatnie lata nam pokazują, że mamy najpierw powiedzmy zimę, przeciągającą się nieco zimę, jest bardzo chłodno, a nagle w miesiącu kwietniu wyskakują temperatury pod trzydzieści stopni pod koniec kwietnia, a potem znów przychodzi fala zimna. I takie właśnie te okresy ciepło, zimno, ciepło, zimno powodują, że odbija to się później na tak zwanej dojrzałości zbiorczej. Możemy tę dojrzałość zbiorczą źle ocenić, przystępując do zbioru jabłek. I to musimy to mieć na uwadze, ponieważ Niektóre fazy wzrostu, gdzie jest zapotrzebowanie na poszczególne mikroskładniki, nie jesteśmy w stanie na przykład wiosną uzupełnić je dolistnie. Jak to miało na przykład w tym roku, kiedy już widzieliśmy, że wiele sadów rozpoczęło kwitnienie i, i to, była intens-, to było intensywne kwitnienie, a masa liściowa była rozwinięta w granicach czterdziestu procent, pięćdziesięciu procent, więc nawet, a później przyszło ochłodzenie i często mieliśmy objawy niedoborów właśnie mikroskładników na liściach.
A później przyszło ochłodzenie jeszcze i zatrzymało się wszystko.
Dlatego teraz, patrząc na tą część, która już jest po zbiorze, widzimy, że mamy dużą masę liściową i proponujemy właśnie teraz, gdzieś na dwa, trzy tygodnie do czterech tygodni przed zrzuceniem liści, zastosować zaraz po zbiorze preparat Stymjod. Dlaczego Stymjod? Zawiera bor, zawiera mikroskładniki jak mangan, żelazo, cynk. Bor, jak wiemy, decyduje o samej zawiązce, a później wykształceniu łagiewki pyłkowej, czyli dobrym zapłodnieniu, zapłodnieniu i powstaniu nam właściwego, właściwej zawiązki jabłka, no, które, które później w przyszłości będzie decydowało o takich jabłkach, jak tutaj widzimy alwę, pięknych, dorodnych jabłkach, dobrze wykolorowanych.
Zapyleniu, zapłodnieniu.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jak już wspomniałem, zawiera również cynk. Pamiętajmy, że cynk wpływa na mrozoodporność, a więc podając, aplikując teraz na liście właśnie Stymjod, mamy tam również cynk.
Cynk dobrze przyswajalny.
Oczywiście dobrze przyswajalny, który jest na...
Bardzo dobrze przyswajalny.
Tak jest. Cynk generalnie on się dość słabo przemieszcza, ale nam chodzi tylko o to, żeby z tego liścia przemieścił się do tego pędu, na którym mamy później, gdzie mamy u góry pąki kwiatowe, więc to jest istotne, dość blisko jest, żeby się przemieściło. W tym pędzie ten cynk pozostanie. I w okresie właśnie zimowym on się przemieści jeszcze z sokami i w okresie zimowym to już jest pewnego rodzaju zabezpieczenie na mrozoodporność. Ważna rzecz, jest mangan, jest dodatkowo żelazo. Te pierwiastki również powinny się znaleźć i być takim początkiem i tym zaczynem na wiosnę.
Powiem Państwu rzeczywiście to, co Adam potwierdził, tak jakby jak, jak kompleksowy jest ten Stymjod i jak przez cały sezon możemy go wykorzystać, to też wychodzi z naszych doświadczeń, z naszych obserwacji wśród naszych sadowników, naszych klientów, którzy potwierdzają to, że zapominając o innych nawozach mogą stosować od samej wiosny Stymjod Z bardzo dobrymi rezultatami, czyli ograniczamy zupełnie inne nawożenie dolistne, zostajemy tylko przy samym stymiodzie na wiosnę, przed kwitnieniem pierwszy zabieg, zaraz po kwitnieniu drugi zabieg, wtedy gdzie największa jest potrzeba, gdy największe jest wysilenie tego drzewa i potrzebują te pąki, te zawiązki, które się tworzą, pełnego odżywienia, dostają tę bombę witaminową, dobrze skompleksowaną, bardzo dobrze przyswajalną, bo to przyswajanie tutaj też jest kluczem do tego, jak odżywione są rośliny dzięki temu nawozowi. Później w trakcie sezonu wraz ze wzrostem owoców kolejny zabieg, który uzupełnia te składniki i, i powoduje jeszcze lepszy wzrost, a na koniec sezonu właściwe przygotowanie do spoczynku zimowego, właściwe zaopatrzenie pąków na przyszły sezon, bo to, co Adam powiedział, te sezony są dziwne, są różne, ta pogoda nam płata figle i się później okazuje, że w tym okresie wiosennym nie mamy właściwego możliwości, właściwego odżywienia, właściwego zastosowania, a dzięki temu, że zrobiliśmy ten zabieg jesienią, już ten pierwszy startowy poziom odżywienia wystarcza, żeby właściwie te pąki kwiatowe się tworzyły, żeby zawiązki miały to odżywienie. I rzeczywiście to też się potwierdza u naszych klientów. Ci, którzy zastosowali ten środek, e, mówią, że nic innego nie jest potrzebne.
Chciałbym
Wystarczy ten Stymjod i cały sezon jest od początku do końca e, opanowany, cały sezon jest właściwie e, odżywiony, jeśli chodzi o rośliny, i to się potwierdza również w opiniach naszych klientów.
i zmniejszamy również ilość zabiegów, ponieważ jest to nawóz skompleksowany, więc nie musimy pamiętać, kiedy mamy dać cynk, kiedy mamy dać poszczególne inne pierwiastki, tylko, tylko mamy skompleksowany.
Tak, dokładnie tak.
Mało tego, Stymjod jest z aminokwasami i innymi związkami organicznymi, prekursorami aminokwasów. Zawiera grupy karboksylowe, również formę amidową azotu zawiera, więc wszystkie to, co potrzebne jest, żeby roślina stworzyła tą masę, biomasę, to ten nawóz zawiera. I tu wracając jeszcze, dlaczego my mamy teraz zastosować ten Stymjod w tym okresie. Pamiętajmy o tym, że prawdopodobnie po zbiorach, po zbiorach większość sadowników będzie posypywała wapnem. Jeżeli to jest dawka tak zwana kosmetyczna, czyli na utrzymanie właściwego pH w glebie, czyli te sześć do siedmiu i dwie dziesiąte pH utrzymania gleby, no to, to są mniejsze dawki. Ale jeżeli musimy interwencyjnie, bo żeśmy już poniżej sześciu pH zeszli, więc te dawki będą większe nawozu. I w tym miejscu, w tej glebie, zanim on się, to, to wapno dość ciężko się przemieszcza, ale ono się dopiero w okresie wegetacji przemieści, w tej y, wierzchniej warstwie gleby y, to wapno doprowadza, że tu mamy około pH osiem w tej wierzchniej warstwie, tu gdzie upadło wapno, a y, Przy P H osiem, nawet jeżeli ktoś boraks wysypał, to ten bor przechodzi z formy kationowej na formę anionową, ciężko, czyli ujemną, roślina jest ujemnie naładowana i ten pierwiastek w tym momencie po zetknięciu z wapnem również będzie ujemnie naładowany, czyli daliśmy boraks, a on i tak nie będzie dostępny dla rośliny.
Nie może być pobrany. Tak.
I podanie teraz na liście tego boru, który jest w, w Stymiodzie, spowoduje, że te wszystkie braki wczesnowiosenne, kiedy jeszcze tej masy liściowej nie będzie, on już będzie znajdował się w tych pędach, gdzie mamy pąki kwiatowe.
Także zachęcamy, drodzy Państwo, do zastosowania pozbiorczo również Stymiodu, a przez cały przyszły sezon, zgodnie z zaleceniami firmy Jeznach, stosowania go sukcesywnie wraz z rozwojem sezonu wegetacyjnego, bo efekty są bardzo dobre. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękujemy.